Szanowni Państwo, jeśli mamy gotowość, to będziemy zaczynać. Proszę Państwa, jeśli dziś środa, to jesteśmy Rembertów, bo z zmyłki chwilę wcześniej byliśmy w Wesołym. Państwa mieliśmy okazję się tam spotkać, ale teraz jesteśmy w Rembertowie i będziemy tutaj ogłaszać naprawdę, a ogłaszać będą prezydent miasta stołecznego Warszawy Rafał Trzaskowski.
Dzień dobry Państwu.
Jest z nami również wiceminister pan Piotr Malepszak, którego witamy bardzo serdecznie. Jest z nami także prezes zarządu PKP Polskich Linii Kolejowych pan Piotr Wyborski. Witamy serdecznie. Jest też wiceprezydent miasta stołecznego Warszawy pan Michał Olszewski. Jest wiceprzewodniczący Rady Miasta Stołecznego Warszawy Sławomir Potapowicz i radna Rady Miasta Stołecznego Ewa Janczar. I również bardzo serdecznie witamy gospodarza tego miejsca, czyli pana Rembertowa Macieja Iwanickiego. Oddaję głos panu. Muszę zajrzeć do scenariusza, bo tutaj zawsze musimy lekką zmyłkę zrobić.
Panu ministrowi.
Pan minister, zapraszam, Piotr Malepszak.
Dziękuję bardzo. Panie prezydencie, panie prezesie, panie burmistrzu, szanowni państwo, jako stały użytkownik peronu w Rembertowie mam okazję regularnie obserwować sytuację drogowo-kolejową związaną z tym przejazdem, ruchem pociągów, ruchem samochodów i nigdy nie zazdrościłem kierowcom, którzy czekają, żeby przejechać, żeby pokonać tę przeszkodę na ulicy Marsa, bo w godzinach porannych można pół godziny spędzić czekając na otwarcie rogatek na ulicy Marsa. Także ja mykam 199, a później SKM-ką i KM-ką do pracy, a nie martwię się tymi korkami, chociaż myślę oczywiście o tych pasażerach i o kierowcach, którzy stoją codziennie i narzekają, kiedy to się wreszcie skończy. I czas najwyższy powiedzieć, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby się skończyło. Ten przejazd tunelu drogowego jest w takiej naszej nomenklaturze kolejowej numer 7 w skali sieci kolejowej w Polsce. Numer 7 z 13 tysięcy przejazdów kolejowo-drogowych, numer 7 pod względem liczby samochodów pomnożonych przez liczbę łącznie. Nazywamy to iloczynem ruchu, który jest na poziomie 2,7 miliona pojazdów drogowych i pojazdów i pociągów. Także uciążliwość ogromna, jeszcze większa uciążliwość jest na Chełmżyńskiej, bo tam przejazd jest numer 2 na sieci kolejowej w Polsce. Tam jest iloczyn powyżej 4 milionów, czyli można to sobie zobrazować, że taki przejazd kolejowy w ciągu doby jest zamknięty nawet do 10 godzin, wyłączając to, że nocnej ruchu kolejowego dużo nie mamy, ruchu drogowego również. To tak od 5 rano do 21 mamy 16 godzin, to możemy przyjąć, że on 10 godzin. I to pokazuje, szanowni państwo, skalę i dzisiaj ten dobry moment, żeby powiedzieć, jesteśmy na dobrej drodze, żeby te dwa elementy utrudniające codziennie życie zamienić na rozwiązania, które w pierwszej kolejności, ale również bezpieczeństwo.
Bardzo dziękuję. I prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski.
Tak, drodzy Państwo, ja się bardzo cieszę z tego, że możemy to dzisiaj zadeklarować, dlatego że ile razy byłem w Rembertowie przez te ostatnie lata i w kampanii wyborczej 5 lat temu i później za każdym razem, jak się spotkałem z mieszkańcami, ostatni raz dosłownie kilka miesięcy temu, to zawsze był to problem, czyli kwestia tego przejazdu kolejowego i uciążliwościami, które Połączenia. Dzisiaj się wszystko zmienia, się też nowa era naszej współpracy. Dziękuję panie ministrze, dziękuję panie prezesie, dlatego że miejmy nadzieję, że te synergie, które są tak bardzo potrzebne w rozwoju Warszawy, również polskich kolei, będą osiągane i takim przykładem jest właśnie Rembertów, dlatego że zarówno tunel, jak i wiadukt tutaj powstaną. Tunel, jeżeli chodzi o Marsa, i później wiadukt na Chełmżyńskiej, po to, żeby ten problem rozwiązać. Właśnie dosłownie przed kilkoma dniami został podpisany ta umowa, jeżeli chodzi o wiadukt na Chełmżyńskiej. Ten obiekt ma powstać w przeciągu 20 miesięcy. I bardzo się cieszę, że wreszcie możemy te dobre informacje przekazać mieszkańcom. No i oczywiście chciałem bardzo podziękować panu ministrowi, władzom PKP Polskich Linii Kolejowych oraz również władzom dzielnicy, dlatego że pan burmistrz, radni zabiegali bardzo o to, rozwiązania wreszcie były realizowane. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, a teraz będzie moment, ponieważ poprosimy pana prezydenta i pana prezesa PKP Polskich Linii Kolejowych Piotra Wyborskiego o podpisanie umowy w obecności pana ministra, więc będzie uroczyście. I zapraszamy do wspólnego zdjęcia z tym egzemplarzem umowy, jakże ważnej dla tych terenów, dla tej części miasta. Tunel i wiadukt to są ważne elementy infrastruktury. Bardzo serdecznie dziękuję. I proszę Państwa, teraz pytania oczywiście. Pora na pytania pod zieloną kolumną po Państwa lewej stronie kolega z O, bardzo proszę. Nie to. Twoje. Proszę Państwa, pod zieloną kolumną kolega z mikrofonem dla Państwa i zapraszam. Oczywiście bardzo proszę w pierwszej kolejności o pytania związane z dzisiejszym ważnym tematem. Bardzo proszę, Radio Kolor.
Oczywiście, dokładnie. Dzień dobry, Marcin Owczarek. Panie prezydencie, niestety nie mam pytania związanego z konferencją, ale dotyczącego kolei. Linia średnicowa. Czy są już może terminy takie pierwsze, wstępne w Warszawie spodziewać się utrudnień? To jest pierwsze pytanie. Drugie, Fundacja Wolne Miejsce. Niedawno też rozmawialiśmy na ten temat. Cały czas oczekują na rozmowę. Czy pan może wybierze się na tę rozmowę?
Na jutro fundacja zapowiada swój protest pod ratuszem. I jeszcze trzecie szybkie pytanie o nowego konserwatora zabytków mazowieckich. Jak pan widzi współpracę tutaj z nowym konserwatorem? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o linię średnicową, właśnie mieliśmy okazję do tego, żeby wymienić poglądy na ten temat i bardzo się cieszę z jednego, a mianowicie z zapowiedzi, że cała ta inwestycja zostanie jeszcze raz, jest w tej chwili, ale zostanie bardzo dokładnie przejrzana, będzie dokładny audyt i że możemy się spodziewać po prostu pełnej synergii pomiędzy Warszawą a PKP w realizacji tej inwestycji. Do tej pory, no mówiąc oględnie, pojawiały się przeróżnego rodzaju problemy, a nam zależy bardzo na tym, żeby ta inwestycja była jak najmniej uciążliwa dla Warszawy i mam wreszcie wrażenie, że wszystkim nam na tym zależy. I oczywiście dopiero za kilka tygodni będziemy Państwu podać szczegóły, no bo to wymaga bardzo dokładnej pracy, przeglądu, namysłu ze strony inwestora. Mam zapewnienie i pana ministra, i pana prezesa, że będziemy to robili razem i naprawdę będziemy tutaj szukali synergii. To jest o tyle istotne, że ma wpływ na to, jak będą prowadzone przeróżnego rodzaju inne prace w Warszawie. On ma wpływ czyli na drugą część otoczenia Pałacu Kultury i Nauki, więc to są dla nas sprawy bardzo istotne, ale umówiłem się z oboma panami, że dosłownie za kilka tygodni się spotkamy po to, żeby porozmawiać o szczegółach. Jeżeli chodzi o fundację, ja wielokrotnie o tym mówiłem. No, problem, drodzy Państwo, polega na tym, że nawet jeżeli ktoś wykonuje roboty, no ale niestety nie płaci rachunków za wynajem w preferencyjnych cenach, bo tak było z tą fundacją, nie rozlicza się z miastem, no niestety sprawa ląduje wtedy po wielu, wielu latach w sądzie. Z panem prezesem. Ja też przy kilku okazjach rozmawiałem z panem prezesem i oczywiście my jesteśmy gotowi do rozmów, no ale to by wymagało chęci drugiej strony do uregulowania tych wszystkich zaległości, które się przez te lata nagromadziły. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby po prostu no, ktoś nie rozliczał się z miastem, nie płacił za czynsz i to mówię, preferencyjny czynsz, no bo wtedy cały system jest narażony, cały system wsparcia organizacji pozarządowych jest narażony na szwank. Jeżeli chodzi o konserwatora, mam nadzieję na jak najlepszą współpracę. My z panem poprzednim konserwatorem staraliśmy się współpracować w sposób harmonijny. Ostatnio się to udawało i też chcę podziękować panu profesorowi za to, że w tych ostatnich tygodni poczynić. Natomiast w tej chwili no mam nadzieję, że po prostu przez cały czas będziemy dokładnie tak jak w tym przypadku tutaj szukali synergii, żeby rozwiązywać problemy tak, żeby z jednej strony oczywiście dbać o spuściznę, o Dbać o należytą staranność, jeżeli chodzi o inwestycje w Warszawie, ale z drugiej strony brać pod uwagę też wymogi rzeczywistości. No, takim klasycznym przykładem jest nasze spory z byłym konserwatorem o zieleń. Pan konserwator zajmował bardzo konserwatywne stanowisko, że jeżeli kiedyś przed wojną w danym miejscu nie było zieleni, to nie powinno być jej dzisiaj. My oczywiście stoimy na stanowisku, że tej zieleni powinno być jak najwięcej. No to jest taki klasyczny przykład innego rozumienia potrzeb miasta z tych ostatnich lat. Mam nadzieję, że z nowym konserwatorem będziemy myśleli w bardzo podobny sposób, również o zieleni miejskiej.
Dzień dobry, Jarosław Osowski, Gazeta Stołeczna. Ja też mam trzy pytania, jedno na temat. 8 lat temu niektórzy z nas tutaj się spotkali w tej sali na podpisaniu pewnego porozumienia. Ono obejmowało też tunel Wesołej, a dzisiaj nie ma o tym mowy, więc co z tym tunelem? Kolejne pytanie dotyczy pomysłu pana konkurenta, pana Bocheńskiego, który proponuje nad Wisłą pawilony, jakąś budowę nową. Jakby pan się do tego odniósł, bo pan też miał plany 5 lat temu dotyczące tunelu chociażby na Podzamczu i bulwarów. A trzecie pytanie dotyczy placów, które są w ogóle nieobecne w pana kampanii. Co ze zmianami na najważniejszych placach? Narutowicza, były warsztaty szare dotyczące placu teatralnego, Bankowego, czy na szaretyzacji się skończy?
To może pierwsze pytanie, ja się potem zabiorę.
Tak, szanowni Państwo, jeśli chodzi o tunel w Wesołej, czyli tunel wzdłuż ulicy Pierwszego Praskiego Pułku, przed miesiącem została umowa realizacyjna, czyli podobny list intencyjny jak dzisiaj, pomiędzy miastem stołecznym Warszawą a PKP Polskimi Liniami Kolejowymi. Zakładamy, że tunel po postępowaniu przetargowym, które przeprowadzi miasto, powstanie do roku 2027. Tunel na styku z przystankiem kolejowym Warszawa Wesoła. Dziękuję.
Panie redaktorze, naprawdę mnie pan zmartwił pierwszy raz. A mianowicie, no bo kto jak pierwszy raz, tak, porządnie mnie pan zmartwił. Dlatego, że kto jak kto, ale ktoś, mówię zupełnie poważnie, ktoś, kto tak uważnie obserwuje kampanię, mówi o tym, że my nie mówimy o... To jest mi po prostu przykro. Dlatego, że Plac Pięciu Rogów właściwie od momentu, kiedy żeśmy się zabrali za pracę i wykonaliśmy kawał dobrej roboty, jest jednym z naszych sztandarów, jak powinno wyglądać zmienione miasto, miasto, w którym się udostępnia przestrzeń publiczną mieszkańcom. Różnie oceniany, również przez pana redaktora, ale mam nadzieję, że coraz lepiej oceniany przez warszawianki i warszawiaków. Przed chwilą również ten opis naszej Bardzo dobrze ilustruje to, jakie mieliśmy problemy. Kolejna kwestia to plac centralny, o którym mówię właściwie przez cały czas, bo to jest chyba sprawa najbardziej fundamentalna, żeby właśnie powstał nowy plac w ścisłym centrum miasta i mam nadzieję, że pod koniec tego roku ten plac będziemy mogli oddać. Oddawali fragmentami w związku z tymi problemami, które się pojawiły, jeżeli chodzi o odkrycie tkanki miasta. Jeżeli chodzi o plac Powstańców, byliśmy tam chyba z panem redaktorem również, pokazywaliśmy ten parking podziemny, który będzie gotowy pod koniec roku. Pokazywaliśmy bardzo dokładną realizację tego, jak ten plac ma wyglądać. To już trzy place. Plac Wilsona. Byliśmy tam przy okazji o tym, jak będzie ten plac wyglądał i że będzie pełna renowacja, że ten konkurs, który wygrał w budżecie obywatelskim, będzie rozszerzony, znaczy jakby zakres robót będzie rozszerzony, tak żeby rozbetonować część placu Wilsona, dać go warszawiakom w zupełnie nowej odsłonie. To już czwarty plac. Piąty plac, czyli plac bankowy. Zasadziliśmy drzewa i jutro sadzimy kolejne i też mamy dokładnie plan na to, jak ten remont ma wyglądać. Chcielibyśmy remontu, który będzie ambitnym remontem, natomiast oczywiście przez cały czas jest kwestia koordynacji wszystkich remontów. Więc to już jest 5 placów, no dosyć dużo i jak to zrobimy, ja jestem absolutnie przekonany, że wtedy też warszawiacy, widząc te zmiany, będą chcieli, żeby one postępowały i tak rzeczywiście przymierzaliśmy się, robiliśmy analizy, jeżeli chodzi o plac teatralny, jeżeli chodzi o plac Konstytucji. Ja jestem absolutnie gotów też rozmawiać o tym, jak ta przestrzeń się powinna zmieniać, bo chcemy, żeby nie tylko to centrum, o którym ja przez cały czas mówię, czyli centrum ścisłe, Plac Centralny, Muzeum Sztuki Nowoczesnej, Chmielna, Złota, Zgody, tylko również inne place się zmieniały. Więcej, w okolicy tych naszych inwestycji też pokazywałem Państwu te miejsca, te skwery przy Kinie Relaks, przy Filharmonii, które dzisiaj są zastawione samochodami i tych samochodów tam nie będzie, bo one będą pod placem Powstańców Warszawskich. Notabene zapraszam, ponieważ będziemy pokazywali dokładne wizualizacje jeszcze raz tych wszystkich miejsc w przeciągu najbliższych 2 dni, więc będziemy mogli też wrócić do tego, co jest dla mnie bardzo istotne. Jeżeli chodzi o propozycję pana Tobiasza Bocheńskiego, ja na razie widziałem jedno zdjęcie, przyznam, dlatego że od rana pracujemy. W związku z tym jeszcze nie zdążyłem się zapoznać z tym, o co panu Tobiaszowi dokładnie chodzi. Na razie tak na pierwszy rzut oka przypomina mi to te rysunki z jachtami Patryka Jakiego, więc rozumiem, że chodzi tutaj o pokazanie pełnej aktywności.
Na ile to jest realistyczne, pozwoli pan redaktor, że się z tym zapoznam. Na razie wygląda to po prostu na ładny rysunek. Każdy ładne rysunki może rysować. Pytanie, na ile one są wiarygodne. Ale cieszę się, że po raz pierwszy w tej kampanii pan Tobiasz Bocheński w ogóle próbuje pokazać cokolwiek nowego, a nie tylko mówi o tym, co dawno zrobili, albo mówi, że niektóre rzeczy można robić szybciej, więc fajnie, że jakieś nowe pomysły się w ogóle pojawiają. Na ile one są realistyczne, na pewno w przeciągu najbliższych godzin będziemy to oceniać. Zresztą myślę, że nie tylko ja.
Polskie Radio RDC. Pytanie do pana ministra albo do pana prezesa, nie wiem, kto ma bardziej aktualne informacje odnośnie modernizacji linii otwockiej. Kiedy tam rozpoczną się prace, jakie są teraz konkretnie terminy i czy powstaną ekrany akustyczne na odcinku Józefowa. Pytanie do pana prezydenta odnośnie strefy płatnego parkowania na Saskiej Kępie i Kamionku, kiedy zaczną tam obowiązywać parkomaty i wiemy, że zakończyły się konsultacje z mieszkańcami w sprawie strefy płatnego parkowania na całym Mokotowie, więc kiedy to zostanie przedstawione radnym, jakie są wnioski z konsultacji? Dziękuję bardzo.
Przyznaję szczerze, że nie uzupełniliśmy dzisiaj wiedzy.
Bocheński, ubolewam nad tym i też mówiliśmy, że występują po prostu problemy z kupnem sprzętu. Staramy się temu zaradzić, tak żeby ta strefa mogła być gotowa jak najszybciej, ale no to nie stanie się w przeciągu najbliższych tygodni. Nad czym ubolewam, no bo ten proces został po prostu przez pana wojewodę mocno opóźniony. Jak tylko będziemy wiedzieli, jaki to jest horyzont czasowy, to jest horyzont miesięcy, to będziemy państwa informować. Jeżeli chodzi o Mokotów, rozszerzenie strefy, ja o tym też wielokrotnie mówiłem, naszym celem jest, żeby ta strefa mogła obowiązywać od początku przyszłego roku. No teraz będziemy o tym dokładnie już rozmawiać z władzami i też się od wielu tygodni do tego przygotowujemy, dlatego że nasze rozmowy z mieszkańcami pokazały, że olbrzymia większość z nich opowiada się za tego typu rozwiązaniem.
Dzień dobry, TVN. Panie prezydencie, Najwyższa Izba Kontroli kieruje zawiadomienie do prokuratury wobec Mateusza Morawieckiego i Jacka Sasina między innymi. I chodzi o dysponowanie z jednej strony środkami dla samorządów, a z drugiej strony o środki covidowe. No tutaj w czasach pandemii samorządy narzekały na tę współpracę na linii rząd-samorząd. Jak pan to skomentuje? No i czy pan zmagał się z dysponowania środkami na samorządy? Jeżeli tak, to ile Warszawa mogła stracić pieniędzy w takich nieproporcjonalnych działaniach?
Cieszę się, że Najwyższa Izba Kontroli tak poważnie podeszła do tego problemu, najpierw poprzez swój raport, a później właśnie poprzez działania, które kończą się w sądzie. Myśmy o tym mówili wielokrotnie i ja to powtarzam za każdym razem, bo często się Pytania, dlaczego niektóre z obietnic były realizowane w innym tempie. Warszawa straciła, a tak naprawdę warszawianki i warszawiacy stracili 11 miliardów złotych. I to jest bardzo istotne, dlatego że inne miasta w Europie napotykały mnóstwo problemów związanych z pandemią, z pomocą migrantom, z wojną za naszą wschodnią granicą, co powodowało olbrzymie wzrosty cen, ale raczej rządy centralne przy okazji nie okradały mieszkańców dużych miast, które brały na siebie niewspółmierną ciężar, jeżeli chodzi o wszystkie te kryzysy. A PiS opracował taki system i myśmy o tym wielokrotnie mówili, a NIK dokładnie to pokazał, że wręcz w kancelarii premiera dochodziło do spotkań i dochodziło do przygotowania systemu, który miał najbardziej ukarać Warszawę, żeby Warszawie zabrać jak najwięcej pieniędzy. Systemu, który był motywowany czysto politycznie, który był nietransparentny i przez co warszawiacy stracili tak dużo pieniędzy. No proszę sobie wyobrazić 11 miliardów, gdyby zostało w naszym budżecie, jak byłaby sprawy inwestycji. Olbrzymia większość odpowiedzialności była spychana na barki samorządów. Nie szły za tym odpowiednie pieniądze i odpowiednie fundusze, gdzie decyzje były zmieniane z dnia na dzień. Ja przypominam Państwu, że raz nam mówiono, że 1 z 10 miejskich szpitali ma być szpitalem covidowym, po czym nagle zmieniano decyzję, nie informując nas o tym, że w każdym szpitalu ma być oddział covidowy i mieliśmy na to 2 dni, weekend, żeby się do tego przygotować. Myśmy stawali na rzęsach, żeby się dostosować, ale oczywiście, że to było działanie całkowicie nieprofesjonalne i motywowane politycznie, żeby utrudnić funkcjonowanie dużym miastom, a najbardziej utrudnić funkcjonowanie Warszawie i to wszystko znajduje potwierdzenie w tej chwili w tym, o czym mówi NIK. Cieszę się, że sprawa będzie w sądzie.
Wydaje się jeszcze dwa ostatnie pytania. Zapraszam.
Dzień dobry, Józef Melak, przewodniczący Rady Dzielnicy Rembertów. Ja chciałbym podziękować w imieniu mieszkańców, że pan minister, pan prezydent, pan prezes przyjechaliście i określiliście już terminy, także myślimy, że będziemy zadowoleni, bo te inwestycje ruszą, także, ale przy okazji chciałbym dopytać o przystanek pomiędzy Rembertowem a Dworcem Wschodnim, o przystanek Kawęczyn, który kiedyś w planach PKP był podjęty.
Przepraszam bardzo, tak.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, ten przystanek faktycznie jest rozważany, biorąc pod uwagę, że od wschodniej do Rembertowa mamy 7-kilometrowy odcinek, który nie ma przystanków i to jest taki jedyny, to jest taki wyjątek, jeśli chodzi o sieć kolejową w Warszawie, bo generalnie zagęszczenie przystanków jest dużo wyższe na odcinkach wyjazdowych, czy to z zachodniej, czy to ze wschodniej, a tutaj mamy sytuację, że przez 7 kilometrów nie ma przystanku.
Ten temat będzie analizowany też pod kątem przebudowy całego odcinka i poprawy przepustowości do Mińska, do Sulejówka i do Mińska. Także pochylamy się nad tym, biorąc pod uwagę, że też nowa Chełmżyńska dałaby duży, duży efekt z możliwością też stworzenia tam systemu Park and Ride. Na razie nie ma rozstrzygnięć w tej kwestii.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję. Kończymy konferencję prasową. Zapraszam do rozmów indywidualnych i nagrań również. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję, panu ministrowi, panu prezesowi i panu prezydentowi. Dziękuję również bardzo serdecznie Państwu.